Jeżeli prowadzisz swój własny sklep internetowy, to na pewno widzisz, że zmorą tego sklepu internetowego jest ilość porzuconych koszyków. Bardzo łatwo możesz sobie policzyć, jak wiele pieniędzy nie zarabiasz przez to, że ktoś dodaje produkt do koszyka za sto osiemdziesiąt, za dwieście pięćdziesiąt czy za pięćset złotych, po czym po prostu nie kończy zamówienia i te pieniądze nie wpływają na twoje konto. Pewnie głowiłeś się i troiłeś wielokrotnie, aby zastosować różnego rodzaju metody i sposoby na zachęcenie osób do dokończenia zamówienia. Na pewno widzisz, jak bardzo duży potencjał twój e-commerce marnuje dziennie i miesięcznie, jak duży potencjał przychodów jest marnowany tylko ze względu na to, że ilość tych porzuconych koszyków i niedokończonych zamówień jest zatrważająco duża. I w dzisiejszym odcinku chciałbym Ci powiedzieć o czterech fajnych sposobach, które możesz rozważyć i wdrożyć do swojego e-commerce'u, żeby ta ilość porzuconych koszyków drastycznie spadła, żeby ilość opłaconych zamówień wzrosła, bo tak naprawdę to są pieniądze, które leżą i wystarczy tylko po nie schylić. I często to mniejsza ilość porzuconych koszyków, większa ilość opłaconych zamówień może sprawić, że ten dodatkowy zastrzyk gotówki w Twoim e-commerce będzie tak znaczący, że Twoja firma zacznie znowu fajnie rosnąć. Więc jeżeli jesteś ciekawy, jakie są moje sposoby na to, aby odzyskiwać porzucone koszyki, to w dzisiejszym odcinku o tym opowiem. Zaangażuj te dziesięć minut, a dowiesz się wszystkiego, czego potrzebujesz i sam ruszysz do działania. Jestem przekonany, że ten odcinek zarobi dla Ciebie wiele pieniędzy. Sposób numer jeden. Reklamy remarketingowe. Audytując wiele kont reklamowych, zarówno ja, jak i trzydziestu pięciu specjalistów od reklamy w moim zespole, widzimy jeden bardzo często popełniany błąd w e-commerce'ach i tym błędem jest brak reklam remarketingowych na porzucone koszyki. Jeżeli prowadzisz kampanie reklamowe na Facebooku, na Instagramie, być może na TikToku, być może w Google'u, to koniecznie upewnij się, że firma, która prowadzi ci te działania, albo ty masz zainstalowany Pixel i masz zrobione działania remarketingowe w celu odzyskania porzuconych koszyków. A jeżeli masz te działania zrobione i dalej ta ilość porzuconych koszyków jest kosmicznie duża, to prawdopodobnie popełniasz dwa błędy. I błąd numer jeden to jest taki, że nie uwzględniasz w ogóle okien czasowych. Co to są okna czasowe? Okna czasowe to jest taka funkcja w systemach reklamowych, na przykład w systemie Meta, która pozwala Ci zrobić bardzo fajny sposób strategii reklamowej. Okna czasowe to jest taka funkcja, która umożliwia Ci wyświetlanie różnych reklam do tej samej osoby, która porzuciła koszyk. Co mam dokładnie na myśli? Wyobraźmy sobie, że mamy kogoś, kto porzucił koszyk, nie dokończył zamówienia i jest pierwszy dzień, pierwsze dwadzieścia cztery godziny. To możesz tej osobie wyświetlić reklamę, która po prostu zachęca tą osobę do dokończenia zamówienia. Ale jeżeli mija jeden dzień i mamy już dzień numer dwa, to możesz tej osobie wyświetlić inną reklamę, która ma inny tekst, inny obrazek, inne haki reklamowe, inne powody, dla których osoba powinna dokończyć zamówienie.
I na przykład taka reklama może się wyświetlać przez dwa dni, dzień drugi, dzień trzeci. Jeżeli w ciągu trzech dni ktoś nie dokończył ciebie zamówienia, to w dniu numer cztery do dnia numer na przykład siedem możesz zrobić reklamę z kuponem rabatowym, żeby bardziej zachęcić tę osobę do dokończenia zamówienia. Ale co się stanie, jeżeli ktoś dokończy zamówienie w dniu numer jeden? Pozostałe reklamy po prostu mu nie zostaną wyświetlone. Większość firm nie stosuje okien czasowych, w związku z tym w kółko wyświetla ten sam komunikat, który się przepala, przejada i nie działa. Stosując okna czasowe, możesz bardziej spersonalizować treści w zależności od tego, ile czasu minęło od złożenia zamówienia, zastosować różne haki marketingowe i sprawić, że osoba faktycznie dokończy zamówienie. I to prowadzi nas do błędu numer dwa. Większość firm robi tylko jedną reklamę remarketingową z rabatem, co jest dużym błędem, ponieważ w e-commerce jest aż szesnaście powodów, dla których ktoś nie kończy zamówienia. Tym powodem może być powód logistyczny pod tytułem po prostu ktoś nie miał w tym momencie pieniędzy, będzie miał je za dwa dni. Albo może być sytuacja, w której ktoś akurat został zawołany przez kogoś z rodziny albo kogoś w pracy, bo jakieś ważne wydarzenie nagle wyskoczyło i ktoś zapomniał w ogóle, że składał ciebie zamówienie. Może być tak, że ktoś po prostu stał w kolejce, przyszła jego kolej, złożył zamówienie, schował telefon do kieszeni i zapomniał. Ludzie są bardzo zabiegani, ktoś go zagadał, ktoś zadzwonił i już szansa przepadła. Jeżeli nie zastosujemy różnych haków, na początku po prostu przypominających o zakończeniu zamówienia, no to możemy tego zamówienia nie, nie odzyskać. Ale jeżeli ktoś już przez dwa albo trzy dni na przykład nie opłacił, pomimo wyświetlenia dwóch, trzech różnych reklam, to może się okazać, że ta osoba czegoś nie wie, czegoś nie rozumie. Na przykład, czy jest darmowa dostawa, ile czasu trwają zwroty, czy jest możliwość zakupu na raty, z czego na przykład zrobiony jest produkt, czy to jest drogo, czy to jest tanio, czy firma jest godna zaufania, czy na przykład inni ludzie, którzy kupili, są zadowoleni. Stosując okna czasowe, możesz po kolei różne powody u osoby rozbijać w taki sposób, żeby dojść do takiej kombinacji reklam, która najwięcej statystycznie odzyskuje porzuconych koszyków. I teraz stosując te różne haki, uwzględniając te różne powody, jesteś w stanie zamykać koszyki efektywniej. Często powiem Wam, że odzyskanie na przykład porzuconych koszyków dla niektórych może trwać pięć siedem dni. Jeżeli my się poddamy po jednym dniu albo w ogóle nie odzyskujemy porzuconych koszyków, zostawiamy dużo pieniędzy na stole. Sposób numer dwa to jest e-mail marketing. W systemach sklepów internetowych, w takich jak na WordPressie, na Shoperze, na Shoplo, mamy możliwość podpięcia systemów do e-mail marketingu lub podpięcia specjalnych modułów wtyczek, które pozwalają odzyskiwać porzucone koszyki. Czyli mamy możliwość w momencie, kiedy ktoś złożył zamówienie, ale go nie dokończył, podpiąć system do e-mail marketingu, który automatycznie wysyła wiadomości mailowe. I jeżeli zastanawiasz się, czy e-mail marketing, czyli takie maile przypominające o tym, że warto dokończyć zamówienie, lub takie maile, w których z czasem dostajesz na przykład kupon rabatowy, żebyś dokończył swoje zamówienie, działają czy nie? Odpowiedź brzmi, działają i to bardzo skutecznie. Jeżeli ty w swoim e-commerce nie masz zapiętej tej strategii odzyskiwania koszyków, to tracisz od kilkunastu do nawet kilkudziesięciu procent odzyskanych koszyków, które można by było zrobić automatem. I odpowiednio zrobiony e-mail marketing, który fajnie komunikuje się z klientem, działa bardzo dobrze. Natomiast tutaj błędem, który zazwyczaj sobie popełniają, jest to, że wysyłają jedną wiadomość, taką szybką, hej, Masz kupon rabatowy i dokończ swój koszyk. Lepiej działa wysłanie minimum trzech wiadomości mailowych w odstępie trzech dni, pokazując krok po kroku, że koszyk jest porzucony, zachęcamy do dokończenia zamówienia, następnie wyróżnienie produktu, usługi i zarekomendowanie w dniu numer dwa i w dniu numer trzy dopiero danie rabatu. Jeżeli tej strategii nie robisz, zachęcam Cię do jej zrobienia, bo robisz to raz, a działa to cały czas. Sposób numer trzy wymaga troszkę więcej pracy, ale jest niezwykle skuteczny. Jest to po prostu wzięcie telefonu i zadzwonienie do osób, które nie dokończyły zamówienia. I nie rekomenduję wprowadzania tej strategii w pierwszym dniu, w drugim dniu i w trzecim dniu od porzuconego koszyka. Tu lepiej zastosować automatyczne strategie, ale polecam Ci wprowadzenie tej strategii, jeżeli ktoś powyżej trzech albo siedmiu dni nie opłacił zamówienia. Wiesz, dlaczego to jest fajne? Ponieważ jeżeli wykonasz nawet takich pięć dziesięć telefonów, to możesz zadać jedno pytanie. Możesz rozpocząć rozmowę mówiąc: dzień dobry, Dawid Bagiński z tej strony, z firmy X Y Z. Kontaktuję się z panią w nawiązaniu do złożonego przez panią zamówienia w naszym sklepie internetowym, które widzimy, że do dnia dzisiejszego nie jest opłacone. Chciałbym zapytać, co może być powodem niezłożenia, niedokończenia zamówienia? Czy być może na stronie powstał jakiś błąd techniczny, którego nie jesteśmy świadomi? I na tym przestajesz mówić. I teraz wiecie, co się będzie fajnego działo? Osoba wam powie, yy, wie pan co, rzeczywiście wystąpił błąd techniczny. Nie wiem, jak zrobić to i tamto. Jeżeli te sytuacje ci się powtarzają, to od razu masz za darmo informację, co usprawnić w swoim sklepie internetowym, a przy okazji na telefonie możesz pomóc klientowi dokończyć zamówienie. Bardzo często też będzie klient mówił ci, że wie pan co, złożyłem zamówienie, ale w sumie nie wiedziałem i ci powie, czego nie wiedział. I to klienci dadzą ci świetne informacje, co trzeba dopisać do strony ofertowej, do strony z opisami produktów, czego brakuje klientom, żeby u ciebie dokończyć zakup. I często wykonując takich dziesięć dwadzieścia telefonów, dostaniesz tak wartościowe informacje, usprawniające twój e-commerce, że po usprawnieniach automatycznie ilość porzuconych koszyków zmaleje. I dlatego nie polecam ci wykonywać telefonów do każdego, nie polecam ci zakładać call center, ale polecam ci wykonać takich dziesięć dwadzieścia telefonów, żeby faktycznie zobaczyć, czego klientom brakuje, że składają zamówienia i nagle ich nie kończą. Sposób numer cztery. To będzie bardzo fajny sposób. Spraw, aby koszyki nie były tak często porzucane. Banalnie brzmi, ale pewnie tego nie robisz. Pewnie nie robisz działań, które nazywają się działaniami U X-owymi dla koszyka i dla procesu zamówienia. Czy robisz takie badania U X-owe koszyka i procesu zamówienia? No, prawdopodobnie nie. Co to jest U X? U X to jest nic innego jak User Experience i U X to jest taka dziedzina, taki obszar marketingu, który skupia się na tym, aby zbadać, jak użytkownicy zachowują się na stronie internetowej, na przykład od koszyka aż do zamówienia i wyłapać powody, dla których te osoby nie dokończają zamówienia. Żeby zobaczyć, czego brakuje na stronie, co przeszkadza użytkownikom, że gdzieś po drodze się wysypuje cały proces. I teraz robiąc takie testy U X-owe tylko tego jednego obszaru, będziesz mógł fajnie zrobić to po pierwsze niskokosztowo, w dobrej cenie, nie płacąc kilkunastu tysięcy złotych, ale z drugiej strony poprawiając kluczowy aspekt twojego e-commerce'u, gdzie masz w zasadzie tak zwane nisko wiszące owoce, czyli pieniądze, które możesz łatwo zarobić bez dodawania nadmiernego wysiłku. Poprawianie U X-a, koszyka i całego procesu zamówienia, nawet o dziesięć procent czy o dwadzieścia procent może sprawić, że nagle masz dużo, dużo więcej klientów po swojej stronie. Podam Ci przykład. Załóżmy, że Twój proces zamówienia od koszyka do zamówienia wygląda tak. Na dziesięć osób, które dodaje produkt do koszyka, dwie zamawiają, a osiem osób porzuca proces. Usprawniając to tylko o jedną osobę, sprawiając, że trzy osoby kończą proces, a siedem porzuca, co się dzieje w Twoim sklepie internetowym? Przychód z dwóch klientów na trzech klientów to jest wzrost o pięćdziesiąt procent tego, co obecnie zarabiasz. Dlatego zrobienie testów U X-owych regularnie i sprawianie, że koszyki są mniej porzucane, bo są lepiej zrobione, jest świetnym sposobem do tego, żeby Twój biznes więcej zarabiał. I większość ludzi popełnia tutaj jeden taki błąd. Prosi o oferty U X-a dla całego sklepu internetowego, a nie ma takiej potrzeby. Możesz pogadać z U X-owcami, żeby tylko ten jeden element sklepu zbadali. Zobaczysz, że to będzie dużo tańsze i będzie to na Twoją kieszeń. A robiąc takie badania regularnie, regularnie poprawiając ten proces, jesteś w stanie, tak jak widzisz, nawet zwiększyć sprzedaż o pięćdziesiąt procent, robiąc tylko jedną małą rzecz. I tutaj fajnie wykorzystujemy zasadę Pareto. Daj znać, jak podobały Ci się te cztery sposoby. Jeżeli widzisz, że u Ciebie również występuje zbyt duża ilość porzuconych koszyków, chciałbyś zarabiać więcej pieniędzy, zastosuj najlepiej je wszystkie, bo w kombinacji wszystkich tych elementów, kiedy one są wdrożone i działają, dzieją się naprawdę fajne rzeczy i wtedy widać bardzo dobre wzrosty, czego oczywiście Ci serdecznie życzę. Daj mi znać, który z tych poso-, sposobów wdrożysz w pierwszej kolejności. Dziękuję Ci za obejrzenie dzisiejszego odcinka i widzimy się w kolejnym. Aha, i pamiętaj, subskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz, aby nakarmić algorytmy i zwiększyć zasięgi tych materiałów wideo. Do zobaczenia.